Olej do smarowania, jakie są właściwości? Przede wszystkim smarujące, ale też chłodzące i czyszczące. Oleje do prowadnicy i łańcucha firmy NAC mają specjalny środek, który zapobiega przyklejaniu się żywicy oraz czyści układ tnący. Dobra, olej, paliwko zalane. Dlaczego nie montujemy prowadnicy i łańcucha oraz hamulca? Odpalę ją i przepcham cały układ olejowy po to, żeby zaciągnęło olej, żeby uniknąć pracy na sucho w pierwszych sekundach, a nawet minucie pierwszej pracy pilarki. Teraz odpalanie. Włączam, wyciągam ssanie, 3-4 pociągnięcia. W momencie, gdy załapię, wyłączamy ssanie, odkładamy ją na bok i czekamy, jak zacznie tędy lecieć olej. Załapała, wyłączamy ssanie. Co ważne, naciskamy. Dobra, mamy to. Pojawiło się smarowanie, możemy pilarkę skręcać.